Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat podłogówki. Tak, wiem znowu, ale mimo to pojawia się wiele komentarzy i zapytań o to, jak to dobrze zaplanować. Chciałbym dzisiaj rozwiązać to na podstawie dwóch sterowań. Takim najprostszym na rotametrach oraz takim bardziej skomplikowanym na sterowaniu podłogówki. Jak to wygląda? Jak wiemy, zawsze od początku, jak zakładamy podłogówkę i rozdzielacz, mamy tam już rotametry, więc tego nie musimy dokupywać. I za pomocą nich możemy jak najbardziej wysterować przepływ dla każdego z obwodów podłogówki. Czyli to wygląda w ten sposób, jak tutaj widzicie. I regulujemy sobie, podnosząc to zabezpieczenie i kręcimy prawo, lewo. Na tym tutaj ten czerwony talerzyk pokazuje nam przepływ w, w litrach na minutę przez dany obwód. To jest jedno rozwiązanie i to jest najprostsze rozwiązanie. Drugim rozwiązaniem jest pozostawienie rotametrów, bo ich nie wykręcamy, ale dołożenie elektrosiłowników, które umożliwiają nam włączenie i wyłączenie poszczególnych sekcji. Czym to się różni? Wiemy, że jeśli dokładamy sterownik, to zawsze to będzie droższe rozwiązanie. Ale tutaj chciałbym to mniej więcej tak przedstawić, jak to wygląda i dlaczego uważam, że regulacja powinna się odbywać za pomocą siłowników, a nie zwykłych rotametrów. Przejrzyjmy sobie plusy dla rotametru, czyli indywidualny przepływ dla każdej sekcji, bo możemy wyregulować sobie jak chcemy. Nie wymaga sterownika, czyli mniejszy koszt. Na dodatek najczęściej rotametry są już w zestawie. Minusy i dużym minusem jest ręczna regulacja, trzeba na to poświęcić dużo czasu. Ciągłe grzanie każdej ze stref, ponieważ nie mamy tutaj możliwości włączenia, wyłączenia automatycznego. Oczywiście możemy zakręcić rotametr, ale każda strefa cały czas nam grzeje. Brak wpływu temperatury zewnętrznej na to, co się dzieje w naszym domu i zróżnicowanie temperatury w pomieszczeniach. I tutaj te dwa punkty są tak jakby ze sobą połączone. O co mi chodzi?
Spotkałem się z opiniami, że po co mi te siłowniki, przecież można wyregulować to fajnie na rotametrach i to wszystko działa. No tutaj się niestety nie zgodzę. Bo okej, możemy to wyregulować do danej temperatury zewnętrznej. I na początku pierwszy rok też tak miałem, myślałem, że to mi się uda i okazało się, że większość czasu to przesiedziałem w szafie i regulowałem tymi rotametrami. Dlaczego?
W pewien dzień w zimę było powiedzmy plus pięć stopni. No to ta podłoga grzała i grzała i grzała i w domu się robiło po dwadzieścia sześć stopni. Dla nas to za gorąco. Następnego dnia, czy tam za tydzień, okazało się, że temperatura spadła do minus dziesięciu. W tym momencie temperatura w domu już spadała do dziewiętnastu osiemnastu stopni, ponieważ te rotametry były ustawione mniej więcej na temperaturę około minus pięciu stopni.
I w tym momencie, jak to się, temperatura zewnętrzna się obniżyła, temperatura wody, która płynęła w obiegu, była cały czas taka sama, bo wiemy, że tego nie za bardzo możemy zmienić, tam mamy niedużą próg regulacji, bo to musi być wszystko niskotemperaturowe, żeby nam płytki nie powstawały, czy panele się nie porozchodziły. I w tym momencie, kiedy była taka zróżnicowana temperatura na zewnątrz, okazało się, że raz w domu było za gorąco, raz było za zimno, tylko przy tej temperaturze, na którą aktualnie ustawiałem zewnętrzną rotametry, było to stałe. Więc tutaj jest duży kłopot z tym, żeby tą temperaturę wyregulować. Przejdźmy sobie teraz do sterowania siłownikami. Czyli rotametry pozostają na swoim miejscu, rozkręcamy je najczęściej na maksa, żeby przepływ był ile się da. I w tym momencie tak, mamy regulację automatyczną, niezależną regulację dla każdej strefy. Nie dość, że mamy regulację przepływu w tej strefie, to możemy ją jeszcze odpowiednio włączać i wyłączać. Stałą temperaturę w pomieszczeniach. Dlaczego? Ponieważ ten sterownik ma wmontowane termometry i w każdym pomieszczeniu taki termometr, w którym ta strefa się znajduje grzania. I on wie, że jeśli temperatura wzrośnie o ileś tam, to należy ten przepływ w podłogówce wyłączyć i ta podłoga wtedy nam nie grzeje. Jak nie grzeje, to temperatura się nie zwiększa. Jeśli mamy rotametr rozkręcony na maksa, to w tym momencie powiedzmy tego grzania na dobę jest mało godzin, natomiast reszta to jest po prostu oddawanie ciepła przez podłogę. Wiemy, że podłogówka ma bardzo dużą bezwładność, więc ta podłoga nigdy nie staje się zimna tak naprawdę. Teraz mamy przykład taki. Na zewnątrz jest pięć stopni, czyli ta podłogówka nam mało grzeje przez całą dobę. Schodzi nam temperatura do minus dziesięć stopni i co się okazuje? Że sterownik otwiera nam nasze elektrosiłowniki, które powodują to, że zamiast grzać godzinę na dobę, nasza podłoga grzeje przez pięć do dziesięciu godzin. W tym momencie mamy pełen przepływ przez wszystkie pętle, więc tej energii jest bardzo dużo oddawane. Natomiast sterownik powoduje cały czas to, że w pokoju jest określona temperatura. Oczywiście mamy tam lekki rozrzut tej temperatury, ponieważ podłogówka ma dużą bezwładność, ale jest to w miarę stała temperatura. Nie ma to takich dużych wahań jak w przypadku samych rotametrów. Dużym minusem takiego sterowania jest to, że ten sterownik jest wymagany i one tam no nie są zabójczo drogie, ale jednak trochę kosztują. Wymagane są też te siłowniki, które pokazywałem u siebie na filmach. No i pobiera to w jakimś stopniu prąd. Skoro już przedstawiłem swoje zdanie, że według mnie powinno być to sterowanie automatyczne, to teraz rozważymy sobie jeszcze dwa rodzaje takiego sterowania. Może to być sterowanie scentralizowane, tak jak jest u mnie w domu, czyli wszystkie sterowniki od siłowników są zamontowane w szafie z inteligentnym domem. Przez to musiałem dociągnąć przewód wielożyłowy do szaf, gdzie są siłowniki, czyli tam przeciągałem bodajże dwunastożyłowy. Ale dzięki temu mam tak, łatwy dostęp do tego sterowania, brak niebezpieczeństwa zalania, no i oddzielenie wody od prądu. Tutaj minusami jest to właśnie, że trzeba przewidzieć, ile się ma tych stref, czyli dobrze to zaplanować i dać odpowiednią ilość przewodu. System rozproszony, czyli taki jak zobaczycie na filmie w tym drugim domu.
W tym momencie montujemy sobie sterownik do naszej podłogówki w szafie od rozdzielacza podłogowego. Jest to rozwiązanie o tyle wygodne, że jeśli nie wiemy jeszcze, jaki system zamontujemy, to wystarczy, że tam dociągniemy dwieście trzydzieści woltów, dociągniemy sobie przewody od termometrów i w tym momencie możemy włożyć tam jakikolwiek sterownik, który będzie nam sterował naszą podłogówką. Nie wymagamy przez to dużej ilości przewodów, nie musimy przewidzieć dokładnie, ile tych stref podłogówki będzie i jest to tak jakby troszeczkę wygodniejsze. Co prawda na pewno będzie przez to utrudniony dostęp, będzie mniej miejsca w tej szafie od podłogówki, to też trzeba przewidzieć, żeby to miejsce było i żeby nam się to wszystko zmieściło. I jest niebezpieczeństwo, że jedno, znaczy, że nam podłogówka zaleje sterownik. No ale powiedzmy dobrze wykonana, nie powinno się nic z nią dziać. Rozważając jeszcze układ sterowania za pomocą sterownika podłogowego ogrzewania w naszym domu, należałoby rozważyć jeszcze, gdzie zamontujemy termometry. Ponieważ wiadomo, że taki sterownik wymaga termometrów, im ma ich więcej w każdym pomieszczeniu, to może nie lepiej, ale przynajmniej na jedną strefę, na jedno pomieszczenie przydałby się termometr, aby można było wyregulować temperaturę w tym pomieszczeniu. Ja u siebie na początku, kiedy się budowałem, pomyślałem, że fajnym pomysłem, gdzieś wyczytałem, byłoby zamontowanie termometrów w podłodze. Czyli wtopiłem sobie czujniki temperatury w podłogę, no i miałem nadzieję to wykorzystać. Niestety nie wykorzystałem, znaczy niestety, niestety. Po dłuższej analizie stwierdziłem, że to nie ma sensu, zatapianie takich czujników w podłogę. Bo co z tego, że ja zmierzę sobie temperaturę podłogi, jak mnie interesuje temperatura na wysokości mniej więcej klatki piersiowej, tam gdzie odczuwamy najbardziej tą temperaturę i gdzie potrzebujemy tej strefy komfortu dla nas. Czyli jak sami widzicie, druga okolica klatki piersiowej jest najbardziej rozsądnym położeniem dla termometrów. Umiejscowiamy takie termometry najczęściej gdzieś pod przełącznikiem światła, czyli trzeba by tam dociągnąć osobny przewód do tego termometru, bądź jeśli mamy sterowniki pokojowe w, w naszym systemie sterowania podłogówką, one często mają już w sobie taki termometr i na jego podstawie określają temperaturę w danym pomieszczeniu. Jeszcze kolejnym rozwiązaniem, które ja akurat zastosowałem, jest sterowanie sufitowe, a raczej odczytywanie temperatury spod sufitu za pomocą czujek takich alarmowych. Mam czujki, które są wyposażone właśnie w termometr, przy czym tutaj należy zauważyć, że temperatura pod sufitem jest znacznie wyższa niż temperatura w okolicach klatki piersiowej. Ale na szczęście program przewiduje coś takiego, że ta temperatura może być tam wyższa i możemy go, taki odczyt przeskalować do tej faktycznej temperatury, która występuje w okolicach, które nas interesują. Czyli możemy dodać albo odjąć parę stopni od temperatury podłogówką. One często mają już w sobie taki termometr i na jego podstawie określają temperaturę w danym pomieszczeniu. Jeszcze kolejnym rozwiązaniem, które ja akurat zastosowałem, jest sterowanie sufitowe, a raczej odczytywanie temperatury spod sufitu za pomocą czujek takich alarmowych.
Mam czujki, które są wyposażone właśnie w termometr, przy czym tutaj należy zauważyć, że temperatura pod sufitem jest znacznie wyższa niż temperatura w okolicach klatki piersiowej. Ale na szczęście program przewiduje coś takiego, że ta temperatura może być tam wyższa i możemy go, taki odczyt przeskalować do tej faktycznej temperatury, która występuje w okolicach, które nas interesują. Czyli możemy dodać albo odjąć parę stopni od temperatury zmierzonej przez ten termometr. Temperatury zmierzonej przez ten termometr. Przejdźmy sobie może teraz do zwiedzania. Pokażę Wam, jak to jest rozwiązane przy tym rozproszonym, ale to nie jest jeszcze pełne rozproszenie, ponieważ to termometry schodzą do szafy rozdzielającej, natomiast y, sterowanie siłownikami jest za pomocą właśnie sterowników w szafce podłogowej. Natomiast drugie rozwiązanie jest to rozwiązanie u mnie w domu, gdzie mam wszystko w jednej szafie. Dodatkowo mam jeszcze termometry, które nie robiłem w pomieszczeniach, ale robiłem to za pomocą czujek alarmowych z funkcją odczytu temperatury. Po raz kolejny jesteśmy w tym domu. Chciałbym Wam pokazać dzisiaj system ogrzewania podłogowego, jak to można rozwiązać, więc zapraszam do środka. Nie wiem jak Wam, ale mi się super podoba to rozwiązanie z spiżarką schowaną w kuchni w ten sposób. Przechodzimy sobie tutaj do zaworów, które się tutaj znajdują. Ostro. Jak mogliście zauważyć, był utrudniony dostęp. Tutaj mamy właśnie taki jeden sterownik pięcioprzekaźnikowy, który steruje tymi wszystkimi strefami. Niektóre strefy są połączone, ponieważ w jednym pomieszczeniu występują powiedzmy dwie albo trzy pętle ogrzewania i on tutaj tylko nam włącza i wyłącza każdy z elektrosiłowników z osobna. Jak widzicie, to jest R H pięć R. Pierwsza strefa jest włączona, czyli pierwsza strefa grzeje, reszta nie grzeje. Te numerki na dole określają, w której strefie się znajdują, czyli mamy tutaj pięć stref tylko. Możecie również zauważyć, że ten sterownik tutaj tak naprawdę dużo nie zajmuje, ale to jest tylko regulacja włączenia i wyłączenia elektrozaworów. Gdyby to był cały duży sterownik od podłogówki, to on jest znacznie większy zawsze. Jak widzicie, zostało tutaj dociągnięte dwieście trzydzieści i to było nawet dociągnięte z gniazdka obok, bo na początku o tym nie było pomyślane, więc da się to uratować. Tutaj widzimy skrzynkę tą główną z całym inteligentnym domem, gdzie mamy dojścia do temperatur. Tutaj mamy moduł sześciu czujników, następne są moduły po jednym czujniku. Dlatego właśnie mówiłem, że to nie jest prosty, rozproszony system, gdzie mamy wszystko w skrzynkach od podłogówki, tylko mamy trochę podzielone. Sterowanie w skrzynkach, natomiast temperatura w rozdzielnicy domu.